Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
Czy zdarzyło Wam się kiedyś, że ktoś tak zaszedł Wam za skórę, że w głowie przygotowywaliście tysiące scenariuszy, jak się na nim odegrać? Czy wyobrażaliście sobie rzucanie klątwy, użycie laleczki voodoo, wysyłanie złośliwca do innego świata wypełnionego potworami z najmroczniejszych koszmarów, jak na przykład ze świata Lovecrafta?
Pokażemy Wam coś, co pomoże Wam zabrać tego nieszczęśnika właśnie w taką szaloną podróż. Vudulhu jest szybką, karciano-kościaną grą imprezową, w której gracze wcielają się w rolę kultystów, którzy będą za wszelką cenę dążyć do dania wycisku swoim przeciwnikom, rzucając na nich straszliwe klątwy. Może sprawić, że będą wić się w najbardziej wymyślnych pozach, bulgocząc jak szogoty i próbując utrzymać karty, tak jakby zamiast rąk mieli oślizgłe macki. Brzmi obiecująco?
Cóż, będziecie jeszcze musieli powstrzymać się od śmiechu w trakcie tej całej plątaniny. W praktyce rozgrywka polegać będzie na zagrywaniu na siebie nawzajem kart, które swoim działaniem wymuszają na danym graczu pewne zachowanie. Mogą wymagać od niego przeraźliwego bulgotania, syczenia, zakrywania ręką nosa przez całą grę, naśladowanie uciekiniera z psychiatryka w kaftanie lub całej masy innych dziwnych zachowań, które sprawiają, że granie w miejscu publicznym lub w nowej ekipie stanie się całkiem niezłym wyzwaniem. Jeśli ktoś nie spełni wymagań danej klątwy w odpowiednim momencie, a przeciwnicy mu to wypomną, to punkty otrzyma nie kto inny jak przeciwnik. A pamiętajcie, że kto zgromadzi ich 13, wygrywa.
Naszymi przeciwnikami nie są tylko inni gracze, ale również niesprzyjające nam warunki na lokacjach, w których pojawimy się całą ekipą, bo każde miejsce rządzi się swoimi prawami. Problemem będą też przedwieczni, którzy prędzej czy później też zaszczycą nas swoją obecnością, a tym lepiej się nie narażać.
W ciężkich chwilach musicie pamiętać o bardzo istotnym elemencie gry, który stanowią artefakty. Są one wręcz na wagę złota, bo jest ich tylko 8, a posiadanie ich na ręku może okazać się niekiedy zbawienne. To właśnie one wybawią nas z opresji, kiedy pojawimy się już na celowniku każdego innego kultysty. Dzięki nim będziemy w stanie odegnać złe moce poprzez dodatkowy rzut nieeuklidesowymi kośćmi, będziemy mieli możliwość ignorowania wielkich przedwiecznych z pomocą znaku Nodensa, bluźnierczy posążek da nam odporność na klątwy, a sam Necronomicon udzieli nam swych mądrości.
Samo wykonanie gry bardzo zachęca do zagrania, choć nie każdego przyciągnie wizja dziwnych wygibasów i wygłupów. Dlatego niezbędne do rozgrywania gry są poczucie humoru, dystans do siebie i zamiłowanie do negatywnej interakcji. Przyda się też choćby znikoma znajomość świata samotnika z Providence, ale nie jest to obowiązkowe, jednak dodaje Vudulhu dodatkowego smaczku szaleństwa.
Ale wracając do wykonania, to na pewno Vudulhu przykuwa wzrok przyjemnym, kolorowym i humorystycznym podejściem ilustracji, które swoją kreską mogą nieco przypominać Munchkina.
Rolę aktywnego gracza świetnie spełnia urocza laleczka Cthulhu z zielonej włóczki. Fajnym akcentem są też kostki, które świecą w ciemności, choć to chyba tylko mało istotny bajer, bo w końcu chyba nie jesteśmy aż tak szaleni, żeby grać całkiem po ciemku. No i na sam koniec warto wspomnieć o planszy, czy w zasadzie o torze punktacji, które pełni samo pudełko, dzięki czemu nie mamy dodatkowych zbędnych elementów powiększających niepotrzebnie grę.
A więc podsumowując, Vudulhu to zwariowana gra imprezowa, w której każdy staje na głowie, jednak nie po to, aby wygrać, lecz dopiec swoim przeciwnikom. Gra przepełniona jest dużą dawką śmiechu i negatywnej interakcji.
Dajcie nam znać w komentarzach, czy to jest właśnie ten typ gier, które zawładnęły waszymi sercami, czy może jednak traktujecie je w gronie przyjaciół jako złowieszczą klątwę. Z naszej strony to tyle. Do zobaczenia!
Do następnego!